Dzisiaj pokażę Wam, jak skutecznie pozycjonować wizytówkę Google Moja Firma na przykładzie dwóch firm, które pozycjonowałem od trzech miesięcy. Wejdźmy sobie w pierwszą. Pierwszą firmę, jaką pozycjonowałem, nazywa się Troskliwi i jest to firma zajmująca się sprzątaniem grobów, opieką nad grobami na terenie Kłodzka. Pozycjonowałem między innymi na frazę sprzątanie grobów Kłodzko, więc wpiszmy sobie tę frazę tutaj w Google. Sprawdźmy, co nam wyskoczy. Jako pierwsza wyskoczyła nam firma Troskliwi właśnie. I to jest ta firma, na którą ja pozycjonowałem frazy. Co warto podkreślić, to nie jest, nie ma tutaj reklamy. To jest strona wypozycjonowana przeze mnie metodą organiczną, więc jesteśmy na pierwszym miejscu. Druga jest firma Wieniec dwadzieścia cztery. Tutaj jako Facebook też firma nasza wskakuje. Tutaj są dopiero od połowy strony sponsorowane linki. Więc jak widzicie, Troskliwi na strona została wypozycjonowana na miejscu pierwszym. Również jako jedyna pojawia się w Google Moja Firma.
Dobra. Teraz przyjrzyjmy się drugiej firmie. To jest moja strona, jeżeli chodzi o pozycjonowanie wizytówki Google, Moja Firma. Pozycjonowałem ją na frazę strony internetowe, tworzenie, przepraszam, tworzenie stron internetowych Kłodzko, więc sprawdźmy sobie. O. I jako pierwsza wyskakuje moja firma, jako druga, jako trzecia, inne firmy, można dać więcej. No, wiadomo, jest kilka tych firm, jeżeli chodzi o projektowanie stron internetowych. Tutaj jeszcze, żeby nie było nie jest żadnych niejasności, zrobimy to samo w, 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 w opcji incognito, czyli bez żadnych ciasteczek. Sprawdźmy, jak autentycznie ma się nasza pozycja na daną frazę. Tworzenie stron internetowych Kłodzko. Ok. O, widzicie, tutaj moja firma wyskakuje jako druga, nie jako pierwsza, więc troszeczkę te wyniki są inne, natomiast jak najbardziej jestem yy, na pozycji drugiej na tą frazę. Tutaj jeszcze oczywiście, żeby nie było jakichkolwiek nieporozumień, już pokażę, że to ja się zajmowałem pozycjonowaniem tych stron, więc przejdę do logowania najpierw na firmę Troskliwi.
Jak widzicie, mam dostęp do pulpitu WordPressa jako administrator. OK. Teraz jeszcze strona uJacka. Przepraszam, tam była wizytówka moja, Google, moja firma, więc już loguję się na wizytówkę. Oczywiście na tą stronę też mógłbym się zalogować, ponieważ też jak najbardziej ją stworzyłem. Yy, tworzenie stron internetowych Płocka. I jak widzicie, tutaj wyskakuje nam zarządzasz tym profilem firmy. Coś dzisiaj internet, internet strasznie wolno chodzi, no ale już widzicie, że wysko- wyskoczyło, że to jest moja firma w Google, więc wszystko się zgadza. Ok, jeżeli jesteście zainteresowani, jak wypozycjonować w ciągu dwóch, trzech maksymalnie miesięcy stronę internetową lub wizytówkę Google Moja Firma, to subskrybujcie mój kanał. W następnych materiałach dowiecie się, jak krok po kroku to zrobić. A dzisiaj dziękuję Wam ślicznie za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia do następnego razu. Hej!